Nie, no ale jestem smutny, nic mi nie idzie w tych rivalsach, no jestem totalnym noobem. <laughs> Ej, mam pomysł.
A może sobie wynajmę?
Prywatnego ochroniarza, ej, no w sumie fajny pomysł.
Ej, ty!
Ej, chcesz zostać moim ochroniarzem?
Co, co?
Bo jestem nubeczkiem, nic nie umiem.
No, a dlaczego miałbym zostać ochroniarzem pomidorka, no? Eh?
E, bo... Bo zrobię ci zupę pomidorową może, dlatego.
O, ej, w sum- w sumie to jestem głodny. No dobra, spoko.
Ech, no, no fajnie. Okej, zaczyna się nasza pierwsza runda i mam nadzieję, że będzie e, wybrana tutaj mapa arena, bo ja mega lubię arenę.
Arenę, no dobra.
I wow, wylosowała się mapa arena, czyli moja ulubiona, no i mam nadzieję, że mnie obronisz.
O, jaką broń bierzesz? Okej, Pie, teraz uważaj za tobą!
O nie!
M- m- bądź za mną, ja cię obronię, serio.
Okej, okay, dobra, idę za tobą.
No scam. No scam, że zginę zaraz od R P G.
O, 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 o.
Nie.
E, w sumie a, chyba scam.
O, bro. O, o, sorry, sorry, Pie. A, co jest? No nie, nie, bro, ja zginę. No ja na pewno zginę, sorry. E, co jest? E, co? Co to było? Ziomek miał lagi jakieś. A, w tym momencie masz iść za mną, rozumiesz? Ja jestem twoim ochroniarzem. A, co jest, bro?
Co? No dobra, idę za tobą. O, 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 no, chowam się.
Chowaj się za mną, chowaj się za mną, serio, za mną, za mną.
O, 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 ej.
O nie, idź się skampić, idź się skampić, ja, ja z nim wygram, serio.
Ej, dobra, dobra, chowam się, ej, ja nie chcę zginąć, jestem za młody, żeby umierać.
Dobra. Nie, nie zginiesz, ja go biorę na siebie, biorę go na siebie, mordeczko.
Okej, a ja tutaj się chowam, o, dobra, będę u góry jak małpka. Ej, what?
Leży, leży.
Ej, wygraliśmy, ej, czy jesteś jednak dobry? <laughs>
Ej, bo to jest jakiś nubek, zobacz, on jest sam, jego kolega nawet nie, nie chce z nim grać.
O, o, ej, dobra, to...
Wygramy z nim na easy. Haha, chodź, nie bój się, o, co?
No, bo on jest bobowitką. O, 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 ej, czemu ty zginąłeś?
Ech, nie przemyślałem tego.
E, to jest mega, mega słabe. O, to ja muszę nubek kontra nubek.
A wygrasz tu, nubek.
O, o, ej, prosty jestem jednak.
Mówiłem.
Ja, jesteśmy mega dobrzy, bo mamy dwa punkty.
Ej, dobra, teraz będziesz miał full H P, ja ci obraniam. No nie, bro, ty nie możesz tak za mnie musisz iść.
O, ej, what? Ej, mam full H P, wow.
Ej, skamp się, skamp się szybko. Skamp się teraz tutaj, ja z nim zawalczę.
Okej.
Skamp się, okej?
Okej, okej.
Ja, ja z nim wygram. Zobacz, sa sam go pokonam, ty, tylko... A, jest! Nie stracisz ani jednego H P, mordeczko. Okej? O nie, o nie, o!
O, o, ej, zginąłeś! Ej, obiecałem, bro, oszukałeś się, ale za to ja go dobiję, patrz.
Bro. Przepraszam.
Patrz, dobiję go, bo jestem Sigma. O, o, ej, gdzie on jest? A, tu, tu jesteś! Chodź tu, chodź tu, chodź tu. E, aha, bro.
E, a, snajperka! Sna o nie, bro, co on tu robi? Nie, dasz radę.
E, what, on się teleportuje, to jest chyba cheater.
Nie gin, nie gin, nie gin. O nie, o nie. Wygram z nim na pewno, no scam. No ej!
O, e, wygraliśmy.
Yes, let's go! Ej, Pietras, na ostatnią rundę to w sumie na luzie, na pewno z nim wygramy. To jest jakiś nubek, zobacz. Haha, zobacz, jaki noob. Na pewno z nami nie wygra. Dwa na jednego, no scam.
O, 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 ej, czemu, czemu na mnie poszedł?
A, uważaj! Pietras! Ło, to było mega bliskie.
Ej, ej, wow, dzięki tobie wygrałem cztery klucze, ej, to w sumie, w sumie to fajnie.
Nie ma za co, mordeczko.
Ej, mordeczko, już nie jestem czerwony i ci już nie zrobię zupy pomidorowej.
Ło. <laughs> E, co? Co ty powiedziałeś? Co ty powiedziałeś?
E, no, no niestety, no sorry.
Ale nie, to ja już nie jestem twoim ochroniarzem w takim razie, he?
E, nie, no jak to?
Nie, koniec zabawy, ja chciałem pomidorówkę, no. To było moje marzenie.
E, no to musimy teraz walczyć, walczyć musimy.
E, ty, ty chcesz ze mną na solo, nubie.
No to oczywiście. Dobra, mordeczko, zobaczysz, ja z tobą wygram. Jest, będę lepszy niż ty ochroniarzu, chociaż what, ja serio walczę z ochroniarzem.
<laughs> Jesteś nubem! A masz!
O, to dawaj, no dawaj. Ha, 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 pa, pa.
No dawaj, no dawaj, no. O, o nie! A, co jeszcze ja przegrywam?
Pana to, pana to, widzisz? To, to się nazywa skill.
E, o nie, no bro!
Ha? Ha? A, aha.
O, o, <laughs> a, ale łatwo.
Nie no, wkurzyłeś mnie, ja teraz wygram, zobaczysz, ja teraz tą wygram, nubeczku, chodź, no chodź, chodź tu do mnie, no.
No, na pewno. No chodź, no chodź, no chodź.
No chodź tu, a nie skaczesz, pierdku, no dawaj.
No chodź, no. No jestem tu, no dawaj, no dawaj.
No chodź, chodź, chodź.
Ale nubek! A, a.
Aha, masz, ha?
Bro, co ty robisz?
A, aha.
Ale słabiak.
A ty, o, jeszcze mnie bulujesz, nie, wkurzyłem się. Dobra, teraz serio, teraz się wkurzyłem.
Moja, moja babcia jest lepsza od ciebie, wiesz?
Aha, nie, no to już było niemiłe, dobra, pa, pana to małpko. Ha, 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 ha. Ho, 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 ho.
What? Co jest? Ej, laga miałem.
A, co ty mi zrobiłeś? O ty, o ty pierdzie, nie, idę do ciebie, idę do ciebie. No, no co? Co to ma być? Nie, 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 nie pozwolę na to, nie pozwolę, ty głupi snajperze. Nie, ja do ciebie teraz idę, ty, ty pierdku, nie, ja do ciebie idę teraz, to było mega złe. Dobra, ja do ciebie idę, ja teraz do ciebie idę.
Bro, ale ty jesteś noobem.
O, ta, ta? Pierdzie, chodź, chodź tu, haha.
No i co, nie trafiłeś mnie? No i co, nubeczku?
E, what? O, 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 e, boję się.
E, gdzie ty jesteś?
E, gdzieś, nie ma mnie. <laughs> Nie ma mnie.
E, to jest dziwne w sumie.
No, schowałem się. O, o. Haha. O, o, o!
O, masz!
O nie! Bro, wygrałeś! No nie, myślałem, że wygram i...
Ale to było łatwe.
No jeszcze masz twarz Sigmy, jakbyś miał mnie pocałować, bro.